Siemka, z tej strony deltoro, a to jest pierwszy odcinek naszej kolejnej serii Let's Play Minecraft. Na początek chcę powiedzieć kilka rzeczy odnośnie tej serii. Mam jeszcze już, mam tutaj przy-, przygotowaną karteczkę. Po pierwsze, jest to odcinek testowy. Chcę zobaczyć, jak to się nagrywa, czy są lagi, ile to będzie trw-, się przetwarzać, czy mogę nagrywać Full H D i tak dalej, i tak dalej. Po drugie, jeśli już zdecyduję się kręcić Let's Play z Minecrafta, to bądźcie pewni, że odcinki będą się pojawiać nieregularnie. Czyli mogą być dwa razy dziennie albo dwa razy w tygodniu. Zależy od tego, czy będę miał wenę i czy będzie mi się chciało grać. Po trzecie, proszę każdego, kto ogląda ten film, o wyrażenie swojej opinii poprzez napisanie komentarza lub po prostu jeśli wam się nie chce napisać komentarza, no to kliknijcie fajne lub niefajne. Jeśli będzie, nie będziecie pewni co do oceny, to także kliknijcie niefajne. Gram na nieoryginalnej wersji Minecrafta, ponieważ nie wiem jeszcze, czy będę kręcił z tego Let's Play. To zależy tylko i wyłącznie od was i od waszej oceny. Chcę także dopowiedzieć, że Minecraft nie będzie w żaden sposób wpływał na dodawanie innych filmów. Nadal będę kręcił inne let's playe, a to od czasu do czasu po prostu dorzucę jako bonus. Tutaj wcześniej próbowałem coś nagrać, ale nie wyszło. Tak więc już bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Deltoro. Create new world. Wow, lagi. A, no dobra. Tak więc ciszej tam za oknem. Nie, nie zamknę sobie okna, bo, bo tak. No bo jest trochę duszno. Dobra, mamy cztery drewna. Z tego robimy sobie crafting table. Pac. Z osiem patyczków. Kilof. Ech. Ciszej tam za dworze. I kopiemy sobie się pod ziemię. Wow, głęboko tu. Dobra. Ja zawsze sobie wykopuję na początek piętn-, dwanaście chyba cobblestone'ów. Dwa kilofy po prostu, y, aks, łopata oraz miecz. Mi to w zupełności wystarczy na początek. Jeszcze sobie z dwa wykopię, tak żeby stąd wyjść.
No, okej. I teraz robimy dwa kilofy i łopatę, aks oraz miecz. No i to wszystko. Zabieramy naszego workbencha i możemy ruszyć dalej. Dobra, tak więc ruszajmy. Przyzwyczajenie, że z shiftem się biega szybciej. Tutaj niestety tak to nie działa. No, mam czternasta dwanaście, powiedzmy, że zacząłem czternasta dziewięć, to dwanaście dwadzieścia cztery, dobra. Chcę sobie zbudować dom w jakiejś górze. No po prostu lubię zbudować domy w górze. Mogłoby to fajnie, może to fajnie wyglądać nawet. Dynie, o, dynie sobie zbiorę. Dynie też są fajne. No i tutaj nam właśnie wyskoczył, wyskoczyła informacja o nie, nieoryginalnej wersji. No, bo tak. Won, zły kilo. Matko, co ich dzisiaj tak na dworzu ogarnęło? No, przepraszam, jeśli wam laguje troszeczkę, ale no po prostu na początku musi tak być, jeżeli się podróżuje. No to niestety. Ciop. Mamy pięć dni. Laguje nam trochę. Hmm. Tam mamy węgiel, ale jest trochę wysoko. Może gdzie indziej będzie trochę niżej. Ludzie, nie zamknę tego okna, no. Będzie za gorąco. O, owca. Jeszcze dwie potrzebuję. Hmm. Tutaj nawet ładne miejsce, ale... Ale nie, widok taki jakiś nijaki. Ładna góra, naprawdę ładne miejsce. Ale myślę, że to nie dla mnie. Muzyczka nam gra. Dziecko płacze za oknem. Jeszcze jedna wełna. Okej. W którą stronę ja idę? Zachód, południowy zachód, dobra. O, to jest ładnie. Szkoda, że nie ma góry żadnej.
Ja bym chciał mieć najlepiej gdzieś przy morzu jeszcze ten dom. Tak, najlepiej w górze z widokiem na morze, o. To byłoby genialne. Cicho tam wiatr. Mówiłem, że chcę sobie odpocząć od horrorów. Minecraft to też w pewien sposób horror. W pewnym znaczeniu. Tak to powiem. Nic tam nie ma. Wow, lagi. Hmm. Może... Dobra. Tam jest nasza góra. Daleko widać dosyć. Powiem wam. Brrr, znów jestem zaspany. Kurde. Idziemy, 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 nie ociągamy się. Zachód już blisko. Pac, pac. I doszliśmy do jeziorka. I idę dalej. O, we, glina. Glina, dobrze. Mam glinę. Lubię glinę. Wow, dużo gliny. Bardzo dobrze. Wow. Nieźle. Naprawdę nieźle. Tu jeszcze. Ja pierdzielę. Glinowy raj. Wow. Czekajcie, mam czym to zostawić? Mam. Ech. Dobra, wezmę to po prostu wszystko rozwalę. Wow. Dobra, czekajcie, ja to wszystko wykopię i zaraz się widzimy. Powiem wam, że sporo tej gliny nawet było. Hmm. O, jeszcze. <laughs> Magia. Dobra, ja to wykopię i znowu zaraz się widzimy. Okej, przerobiłem już to sobie wszystko na bloczki i wyszło równo sześćdziesiąt cztery. Tam jest, jest spoko. Hmm. Ja chcę góry, no ludzie. Nie chcę żadnego takiego płaskiego terenu, no. Chciałem jakąś górę. Wyczepistą taką górę. Super, mega. Najlepiej z taką z trzech stron otoczoną. Znaczy taką powiedzmy kotlinę, o. Otoczoną z trzech stron.
Wydaje mi się, czy tam znów jest glina. Nie, wydaje mi się. A z tą gliną to mam tym razem farta, powiem wam. Na wcześniejszych moich save'ach prawie w ogóle jej nie było. A teraz idę. Puch, glina. Puch, druga glina. <laughs> Masakra. Słońce nam już zachodzi. Szybko to słońce wędruje. Tak więc będę powoli szukał miejsca na, sk- na skryjówkę. Uwielbiam to. W Minecrafcie taki, że można tak piasek fajnie strącić. Hop. Hop, hop. O, jest fajne miejsce na skryjówkę. Trochę tam ciemno, dlatego zrobię sobie pochodnie. pięć, węgla dziewięć, ale spoko. O, węgiel jest. <laughs> Miodzie. No ale więc to będzie nasza pierwsza noc tutaj w tym miejscu. Już się powoli ciemno robi. No, dawaj, rozwala się głupi węgiel. Ile pod wodą można kopać, no. No, wciąga mnie. Kurde, nie mogę stąd wyjść. Mokro trochę. Nie, wiecie co, po prostu zakopię się pod ziemią. Dziwnie to wyglądało, jakby tam się coś świeciło. Dobra, nieważne. Okej, kamień. Oh my godness, gravel. Nienawidzę tego, bo po którymś update'cie zrobili tak, że gravel mógł latać już. W jaskiniach pojawia się latający gravel. Po prostu czasem boję się, że jak nie rozwalę jednego, to całość nie wpadnie do jakiejś lawy czy czegoś. Dobra. Zatykam od góry. I jesteśmy bezpieczni. Teraz ja tutaj wszystko ogarnę i widzimy się rano. Tak, nie mam drewna. Jest drzewo.
Okej. Widzimy się rano. Okej, mam już wszystko. I możemy ruszyć dalej. Mam jakieś drzewko? Nic nie wypadło. Nie, jest jedno drzewko. Dobra. Hmm. Właściwie to jeszcze sprawdzę, ile to się... O, brązowa owca. Ale nie mam nożyc, to nie chce mi się po nią lecieć. Cięcie? Dobra, zostały nam jeszcze ze trzy minuty. Tak więc idziemy dalej w poszukiwaniu góry. Nie chcę takiej popierdółki jak to na przykład. Chcę dużą górę. Znaczy, no najlepiej dużą w sensie, że wysokość, a nie objętość. Najlepiej, żeby były, najlepiej, żeby były pionowe ściany, o tak powiem. Tam widziałem creeper sobie biegał, co mi się wcale nie podoba. Widzę go. Nie masz kolegów. Biedactwo. Ja jestem ekspertem do walk z creeperami. No. Więc nie spodziewajcie się, że ktokolwiek, kiedykolwiek mnie zabije. Jestem jak Rambo. Umiem zabić pięćset creeperów na jednym drewnianym mieczu. Ale nie na takich lagach. Wow, lagi, lagi, lagi. O, grzybki. Przydadzą. Cholera, jak laguje. Przestań ciąć. Już? Już? Mogę? Zabrać grzybki? Oki. O, kolejny. Jezus Maria, jakie lagi to są, no. Ale. Fuj. Nie, ta góra jakaś taka... Nie, nie zrobię tutaj domu. <laughs> Ale jestem wybredny. Dobra, widzę, że mój komputer zaczyna wariować i powoli czas się kończy, więc to będzie już koniec tego odcinka. Komentujcie. Pamiętajcie, żeby skomentować lub po prostu kliknąć fajne lub niefajne, oczywiście, jeśli wam się nie podoba. Więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i do zobaczenia następnym razem, kiedy pójdziemy szukać dalej domu.
Un movimiento muy sexy.
No, na razie.
Muy sexy. Y aquí se viene el africano con el baile que es una. Para bailar esto es una. Para gozar esto es una. Para menear esto es una. Y las mujeres lo bailan así. Así. Así, así. Todo el mundo una mano en la cabeza. Una mano en la cabeza. Un movimiento sexy.